Po co się wtrącasz do polityki? Zajmij się Ewangelią z małej litery. Taka ciekawostka, jak można wtrącać się Ewangelią do polityki? No właśnie, czyż święty Piotr nie wtrącał się do polityki, gdy go zamykali w więzieniu? Czy Jan Chrzciciel nie napominał Heroda w związku z Herodiadą, żoną brata swego Filipa? Przecież ostatecznie stracił i został skrócony o głowę za te wtrącanie się w politykę. Czy święty Paweł nie był wtrącony do więzienia? Czy nie był przesłuchiwany przez Heroda i wysłannika Cezara, Cezarei Filipowej? Ostatecznie Pan Jezus, wywracając stoliki w świątyni, nie naruszył interesów faryzeuszy i saduceuszów. Czy Pan Jezus nie powiedział, wskazując na monetę, czyj jest na niej wizerunek, i czy nie powiedział: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Ostatecznie był rzucany od Annasza do Kajfasza poprzez Heroda, kończąc na Piłacie. Ewangelię głosimy każdemu stworzeniu, bo przecież zbawienie dusz jest czynnikiem największym. Zbawienie dusz, duszy jest najważniejszą rzeczą, którą musimy tutaj osiągnąć bez względu na nasze osobiste interesy. A więc Ewangelię głosimy zawsze i wszędzie, przynajmniej staramy się to robić, jednocześnie mieszając się do polityki, ponieważ gdy to Pan Bóg, Pan Bóg ustawił, ustanowił prawa i my powinniśmy się do tych praw stosować, aby się zbawić, bo niejako życie nasze skończy się tutaj wraz z naszą <laughs> śmiercią i wszystko, co czyniliśmy, stanie się marnością. Pozdrawiam serdecznie.